Siemano, witam w moim warsztacie, chociaż koło warsztatu to może takiego nie stało. Witam w mojej szopie. Nie będę się jakoś rozwodził nad tym wstępem, po prostu mamy październik, robi się coraz chłodniej, a ja nie mam w garażu ogrzewania. Znaczy mam taką kozę, ale zainstalowaną w tamtym roku, ale ona nie dawała zdecydowanie rady. Fakt faktem, że wtedy jeszcze nie miałem uszczelnionych drzwi. Stwierdziłem w tym roku, że kupię piankę. No i tak to wygląda po prostu, nie? Po prostu były szpary, mam drewniane drzwi i były szpary, nie? No i pizgało po prostu, pizgało. To jest bez sensu było to ogrzewanie, bo ta koza nie, że nie działała w ogóle, ale nie działała, bo było ciepło tylko wokół niej, a jak metr dalej się oddaliłeś, to już nie było ciepło. Był mróz jak cholera. Generalnie taka zima nieciekawa. Dlatego stwierdziłem, że w tym roku zainwestuję trochę w lepsze ogrzewanie. Mam nadzieję, że wydajniejsze i faktycznie będzie lepsze. Tak kminiłem, kminiłem. Generalnie miałem zrobić piec. Miałem zrobić piec, bo koza jest w ogóle nieefektywna. Wpieprza ogrom materiału. Pomijając to, że właśnie ta koza to jest taka nietypowa koza, to jest taka koza pod tytułem lepianka, a dokładnie jakaś wizja artystyczna jakiegoś artysty nieznanego pochodzenia generalnie. Nie wiadomo, kim był artysta, aczkolwiek był z niego niezły rzeźbiarz. No, koza, no generalnie nie nadaje się do niczego, ta koza, więc chciałem zrobić jakiś wydajniejszy piecyk. No i w necie napotkałem się na coś takiego jak piec rakietowy i się zainteresowałem, nawet jeżeli to by nie działało. Znaczy będzie to działać. Jest to bardzo prosta konstrukcja. Z tego co patrzyłem, będę się trzymał takiego schematu trochę z neta i gdzieś tam tego, co zauważyłem, jak inni budują na innych filmach. No i będziemy odtwarzać po prostu taki piec rakietowy. Sam w sobie piec jest ultra prosty, tak? To jest tak naprawdę z trzech elementów on się składa i to jest piec rakietowy. Gorzej będzie, znaczy gorzej, dużo bardziej skomplikowane jest to, co odbiera to ciepło i przekazuje dalej, nie?
I w ogóle taki akumulator tej energii całej wytworzonej z tego piecyka rakietowego. Tutaj będziemy trochę się głowić, znaczy głowić, będziemy trochę, tu jest trochę więcej pracy, tu jest więcej trochę myślenia i mam jeszcze jakieś takie swoje wizje artystyczne po prostu odnośnie tego, jak to by miało przekazywać to ciepło na cały warsztat. Dobrze, ale nie będziemy tutaj pitolić, wszystko zobaczycie na filmach. Co, zabieramy się po prostu do roboty. Dobrze, także mamy materiał na ten piec rakietowy. Zaczynając od tego, co nas teraz interesuje w tym momencie. Jest to kształtownik dziesiątka, ścianka dwójka bodajże. Jest to metr. Mamy jeszcze kształtownik drugi, dwunastkę bodajże, ścianka chyba czwórka, o ile dobrze pamiętam, również metr i broiler. <laughs> Broiler to będzie nasz akumulator ciepła, ale to już w innym filmie w ogóle. Tak, tniemy tutaj, nie tutaj, jak widzicie, tu jest, nie tutaj, tutaj. Tniemy tutaj, to będzie nasze palenisko. Tutaj będziemy wspaływać sobie tą część, to będzie podajnik materiału, w tym przypadku drewna i w sumie drewna tylko. Do niezidentyfikowanego opału była koza. Tutaj raczej taki opał jest niepożądany, bo jest to taki układ dosyć, bym rzekł, może nie tyle co delikatny, ale nie jest jakoś ultra idiotoodporny. W sensie, no, lepiej nie palić syfem, tak mi się wydaje bynajmniej. No i tego typu miał, kurde. Kto jest w temacie, ten wie, jak ten piec rakietowy wygląda. Mamy kształtownik jeden jako popielnik, nie popielnik, ten miał, kurde, palenisko, podajnik i to będzie do tego nam potrzebny ten duży kształtownik, czyli palnik, gdzie będą się dopalać spaliny, jeszcze odzyskiwać z tego energię. Piec w moim wydaniu nie będzie bez jakichś takich udziwnień w postaci choćby tych takich łopatek w palniku, które mają robić zawirowanie, tak? Tego nie będzie, bo mi się nie chce tego robić po prostu. <laughs> Jeżeli będę chciał jeszcze efektywniejszy, to zrobię kiedyś może drugi piec, ale z palnikiem okrągłym, bo do tego chyba lepiej byłoby, gdyby była rura taka grubościenna, aczkolwiek taką rurę to chyba tylko ze złomu, bo ciężko Ciężko coś takiego znaleźć w necie, chociaż nie wiem, może jest coś takiego do kupienia, ale to za drogo, za drogo, za drogo, za drogo. A ja takiego materiału nie mam, dużego, grubego, także kupiłem po metrze tych kształtowników i liczę, że to będzie działać po prostu. Dobra, tyle z tego pitolenia, biorę się za robotę. Dobra, pany i panowie, tak by to koncepcyjnie wyglądało. Mamy sobie podajnik, palenisko i palnik. Oczywiście palnik będzie niżej osadzony, nie będzie tak tutaj na równo, bo musi po prostu wystawać poza boiler na dół, żeby zrobić popielnik jeszcze dodatkowy tutaj, bo jednak no tutaj będzie się jeszcze w tym kominie jakiś tam syf osadzał, żeby tutaj była możliwość tego czyszczenia, żeby to jakoś tam miało ręce i nogi po prostu. Tutaj też będzie popielnik, tutaj będzie taki główny popielnik, bo jest tutaj palenisko, więc wytniemy sobie tutaj dziurę, zrobimy ruszta. Jest jeszcze aspekt dopływu powietrza do palnika, w którym będą się dopalać te wszystkie jeszcze gazy i spaliny. Według schematu, który gdzieś tam sobie zaobserwowałem w internecie, to ten dopływ powietrza jest jakoś w tym miejscu. Chciałem sobie go zrobić tak po prostu na prosto. Tutaj zrobić sobie okienko takie po prostu obudować, żeby wam pokazać tym. Wycinam sobie wtedy te dwie ścianki, obspawuję, tutaj zaspawuję sobie te boki, wycinam dziurę na taką przedłużkę, która będzie właśnie wystawać poza boiler i będzie zasysać powietrze świeże dodatkowe, żeby miało sobie po prostu tutaj ten palnik czerpać świeże powietrze do dopalania tych spalin. Problem, który gdzieś tutaj po przemyśleniach napotkałem, jest taki, że tutaj mamy palenisko i tutaj będzie bardzo ciepłe powietrze, tutaj będą bardzo duże temperatury, jak nie największe w całym w całym piecu, więc chciał nie chciał będzie zasysać ciepłe powietrze. I czy to jest... I myślę, czy nie zrobić dopływu powietrza bokiem, tak jak robią na filmach co niektórzy. I ci, co budują w ogóle piece, bardziej tak zajmują się tym fachowo, że tak <laughs> powiem, robią piece takie na zamówienie, no to jednak tutaj wiercą otwory, taki kształtowniczek, oczywiście dłuższy, ciągną sobie go tu i mają tutaj świeży dopływ powietrza. Tutaj byłoby właśnie fajnie, bo chłodno, tylko że chciał, nie chciał, tutaj też będzie się nagrzewać i tu będzie taka bariera tego ciepłego powietrza. Chłodne, ciepłe, no ale chyba jestem skazany na tą opcję, choć też mi się nie podoba, bo tu jest dosyć mało miejsca. Boiler jest bodajże 40, mamy tutaj kształtownik 12, więc od ścianki do ścianki, z tego co patrzyłem, to zostaje nam jakieś 14 cm, które się kończą bodajże tutaj gdzieś. Chyba to jest ta linia, albo ta linia. Kończą się gdzieś tu. Zostaje nam 6 cm przestrzeni na tą wystającą rurkę kształtowniczek. No i jest tutaj niewiele miejsca. Można to jeszcze zrobić tak, żeby zrobić tutaj dodatkowo, tylko to wypuścić, jeszcze w poprzek zrobić też taki kształtowniczek, żeby z boków zaciągało i do środka ewentualnie. Może to nie jest głupi pomysł, może to jest jakieś rozwiązanie tej sytuacji, żeby z boków bardziej zaciągało, będzie bardziej powietrze te świeże zaciągało. Skoro i tak, i tak tutaj będzie się nagrzewać, nieważne czy zrobimy to na górze, czy z boku, fakt faktem, że na górze będzie ta temperatura pewnie wyższa niż z boku, ale i tak, i tak ona będzie wysoka, to nic nie zmienia generalnie. Tu będzie bardzo wysoka temperatura i to powietrze będzie ciepłe, chciał, nie chciał. Więc chyba tak po prostu <laughs> zrobię, że to puszczę tutaj tak, tak jak przed chwilą powiedziałem. Odnośnie tego, teraz będziemy sobie wycinać otwór. Wydaje mi się, że jest to odpowiednie miejsce, że sobie zostawiam te 20 cm pomiędzy, bo też mi się wydaje, że im dłuższa ta odległość pomiędzy palnikiem a paleniskiem, też jest jakby niewskazana zbyt duża odległość, ale w sumie nie wiem, mogę się mylić, nie znam się do końca na tym, ale logika mi podpowiada, że jest to niewskazane, że będziemy tracić po prostu tą energię i lepiej, żeby ona była, te ciepło skumulowane w tej, te najwyższe ciepło jak najbliżej, żeby mogło się tutaj dalej wszystko to nagrzewać, niż mamy marnować te ciepło na odcinku, który ten ogień musi gdzieś tam, te ciepło, ta energia musi pokonać, zanim dopiero w miejsce docelowe gdzieś tam dojdzie. Więc tak, wycinamy tutaj otwór, od spodu również, od spodu będą ruszta, robimy popielnik i takie jest na teraz zadanie.
Yeah. Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worry about the crown, bitch. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Dope whole life, the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants a new S-class. I'm like, boo, who are you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a hula class. Get the gab, I talk that gift. Strut like Unk, man, I walk that shit. When I'm up, that's it. I'ma start living reckless. Get that bag, I'ma walk like this. Yeah, I'ma walk like this. Hit that lane, I'ma walk like this. Walk in the spot, but they all get lit. Toilet bowl flow, let me talk my shit. Every song bang when they drop it hit. Said on the man post up, no miss. Over your head next time, don't slip. Play your part, better read that script. Yeah, I'ma walk like this. Yeah. I'm steady focused on money now. I'm trying to count to 100,000. That's daily. Gravy pay me. M's and M's, no Slim Shady. Bank account going so crazy. Still live it up when I'm over 80. Flying, I'm hotter than Hades. Middle fingers up to the ones when I hate me. Come with more fire than a motherfucking drought. Everybody lying for a little bit of clout. Stay making moves like I'm trying to sell a house. That's how it be when you're raised in the South. Mama always said that this money be the death of me. Money can't buy you happy, but I never seen a sad man riding a jet ski. Time will tell, moving breakneck speed. First it was hate, now they got my steez. Took small sips, now they drinks on me. Commas in the bank, that's all I need. Business first and chill after. Set to cruise, but not the actor. Work hard, let the money stack up while y'all broke like a stress fracture.
No dobra, słuchaj to pany i panowie. No dobrze, no to mamy gotowy jeden element. Proszę bardzo, wysoki dosyć ten podajnik. Kurde, komar. Tak by to wyglądało. Mamy palenisko z podajnikiem. Tutaj będziemy wrzucać nasze drewno. Mamy również wyspawane ruszta. One sobie tam są. Tak to wygląda w środku. Tak wygląda to tu. Mamy ruszta wspawane od spodu.
No i popielnik. Popielnik tak wygląda, blacha jedynka. Niestety blacha jedynka mogłaby być to również dwójka, tak jak i ten kształtownik, ale nie mam materiału po prostu. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle. W sensie, no, czy ta jedynka nie będzie się wyginać pod wpływem temperatury, czy to zda egzamin. Ogólnie ona jest już trochę pofalowana, bo poleciałem trochę z paflongiem i niestety mi się no spuchło trochę po prostu. No. Nie bez powodu blachę, zwłaszcza tak cienką, spawa się punktowo, no ale cóż. Chciałem pośpieszyć, no i tak wyszło po prostu. Człowiek się uczy cały czas na błędach i już na pewno blachy jedynki nie będę spawał longiem. No i co, ogólnie nie ma co tutaj, nie ma nad czym się rozwodzić jakby. W tym filmie to tyle, bo chciałbym jeszcze go jutro wstawić. No i też nie wiem właśnie, nie wiem dalej co z tym dolotem świeżego powietrza, czy robić go tu, czy może bokiem ciągnąć. Też może wy coś napiszcie w komentarzach, jak wy byście zrobili. I może się bardziej na tym znacie, może. Dobrze, ja się z wami żegnam. W tym filmie to tyle. Strzała.